To, co słyszą Państwo w tle, to oryginalny podkład muzyczny towarzyszący wystawie, dwudniowej wystawie w Boguszowie Gorcach. Nie mogą Państwo już jej zobaczyć, ale zapisaliśmy ją na tym wideo i rozmawialiśmy z twórcami, którzy planują kolejne eventy i mamy nadzieję, że się Państwu spodoba. Nie znamy się, to, to wypadałoby się przedstawić. Paweł Ludwiczak, niezależny portal o kulturze Wałbrzych, tu nic się nie dzieje, ale jesteśmy w Boguszowie Gorcach i kolektyw Gottesberg Art. Kim jesteście? Mówi Marcin Mielcarek, współautor wystawy, pasjonat Beksińskiego i swojego miejsca zamieszkania.
Ja wspólnie z żoną go tworzymy, plus wielu znajomych, którzy nam pomagają w transporcie, w załatwianiu materiałów, jakieś składki, nie? Tego typu rzeczy. No i tak sobie działamy tutaj.
Czyli taka lokalna inicjatywa twórcza i z tego, co czytałem na wydarzeniu, no, ma taki charakter, jakby to powiedziano w instytucji kultury, oddolny, czy w urzędzie.
Lokalna, tak, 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 tak. Oddolny, zgadza się, tak.
I co, co to oznacza? Co robicie w ogóle?
No staramy się przez... szerzyć kulturę w Boguszowie, bo nikt innego tego nie robi, prawda? Mamy wręcz problemy od strony miasta, dlatego robimy sobie sami.
Mhm.
Żeby coś, coś dla ludzi stworzyć, prawda?
I jesteśmy, Państwo sobie to zobaczą na filmie, w byłym sklepie spożywczym.
Tak, zgadza się.
Czyli nie potrzebujemy turbobiałej ściany, nie potrzebujemy dywanu i burmistrza czy prezydenta czasami, po prostu chodzi...
Nie, nie, nie. Nie.
Prawdą jest, że sztuka broni się sama też, też w tym, w tym aspekcie, tak? Że, że, że można znaleźć takie miejsce, można znaleźć miejsce, jeżeli chce się coś zrobić, jeżeli chce się być, mamy no, ile tam, kilkadziesiąt osób dzisiaj.
No, zgadza się. Tak jak, tak jak w poprzednich latach nie mieliśmy możliwości lokalu, więc poszliśmy do parku.
Więc można mówić... Aha.
I w parku stworzyliśmy wystawę, nie? Też grupa ludzi pomogła, pozwoliliśmy stoły, rozwiesiłem około sześćdziesiąt metrów lin alpinistycznej w koło drzew i na tym zawiesiliśmy pracę i wyszło świetnie.
A jesteście tutaj lokalnie związani, w ten, znaczy mieszkacie tutaj, tak?
Tak.
W...
Boguszów to moja taka ojczyzna, nie?
No, okej.
Jestem zakorzeniony tutaj, związany z nią. Historia mnie interesuje, stąd też nazwa Gottesberg.
A tak. No mamy część tutaj historii też na, na, na pracach, tak?
Tak. To jakby ożywiam starych Boguszowian, nie?
Aha.
Mieszkańców, bo tutaj oprócz tych dwóch panów, to tamci są y, mieszkańcami nie, nie, y, niemieckimi.
Aha.
No i są oryginalne też y, imiona i nazwiska fotografów, którzy wykonali zdjęcia, nie?
Okej.
Tak staram się ożywiać ludzi. W drugiej sali też jest część Polaków, górników pracujących tu niegdyś w Boguszowie.
Aha.
Kawał historii. I to taki ważny element tych miast i chodzi o tę trudną przeszłość tych regionów.
Kawał, tak. Zgadza się.
Wszędzie, gdzie, gdzie mieliśmy tutaj przemysł górniczy, nawiązujecie do, do tego, do tych, do tych czasów, do historii.
Mhm.
Mieliśmy to, to takie kolanko finansowe, tak? Czy gdzieś, gdzieś, gdzieś się odbija też?
Zgadza się, no. Tak, tak, to bardzo, bo była u nas i kopalnia barytu, jedyna w Polsce czy w, Europie, w Europie białego barytu. No i po zamknięciu wiadomo, i, i padło finansowanie i domów kultury, i, i wszystkich atrakcji, które mogły być w mieście. Potem pozamykali kopalnie e, węgla, także już po prostu nic tu się nie dzieje. Dosłownie nic. Jeżeli chodzi o kulturę, puste miasto.
Mm.
Młodzi powyjeżdżali.
Jak? Wystawa jest manifestem? Czy wy jesteście manifestem?
Nie.
Czy robicie swoje?
Nie. Robimy po prostu swoje. To, co potrafimy najlepiej.
Okej. To sztampowe pytanie na koniec. Co dalej?
Dalej, dalej będziemy coś tworzyć i wystawiać. Może coś teraz zwariowanego.
Okej.
Kiedyś pewna pani mi wspomniała, że zrobili wystawę na płotach. Po prostu droga, płoty, powieszali obrazy na płoty. Może coś w tym stylu lub coś jeszcze y, dziwniejszego.
Okej.
A dla mnie im dziwniejsze, tym lepsze.
<laughs> Okej, dzięki. Śledzimy, czekamy i gratulacje i dzięki za, za to, co robicie. No.
Również dziękuję.